Przepraszam, dla jakiej telewizji pan?
Witam serdecznie. Telewizja Wiejski Serwis Informacyjny Nasze Sprawy 24.
Przepraszam, dla jakiej telewizji pan filmuje? Myślę, że to nie pójdzie na TVN.
Widzimy po powrocie z Łomży, gdzie organy zostały tam zbudowane. Były to organy, tak jak mówiliśmy, z niemieckiej parafii Mönchengladbach-Reuth. Te organy sprawdziłem, 15 września zostały tam zdemontowane, a wczoraj 18 września, października odbył się, czyli po miesiącu, po 34 dniach, były już zmontowane, działające w pełni w parafii w Łomży, w parafii Krzyża Świętego. Tam na filmie widzieliśmy takie wiatrownice, to były takie skrzynki, a teraz, kiedy jesteśmy tutaj w warsztacie u pana Roberta Szczygielskiego, organomistrza, możemy zobaczyć, jak on taką właśnie, jak taka wiatrownica, ta skrzynka, na której są posadzone, stoją piszczałki, jak ona wygląda od strony takiej budowy. I zobaczmy, tutaj wiatrownica, którą mamy, jest wiatrownicą wykonaną tutaj, jak widzimy, z drewna. Ona posiada, to będzie wiatrownica do takiego głosu, który będzie miał, nie głosu, do organów, gdzie to będzie ile? 6 głosów? Czy 5?
5.
5 głosów. I teraz widzimy, dla każdego głosu tu jest jedno korytko, drugie, trzecie, czwarte. Tutaj kolega sobie opisał tutaj pryncypał dwustopowy. Tutaj jest jaki głos będzie wcześniej? Jakie to głosy?
Pryncypał 8.
8, no różne. A tutaj z przodu będzie, tutaj ten, który następny robisz, to jest do tego, na prospekt?
1.
Nie.
Nie, będzie doklejony.
Doklejony będzie, o. Ale widzimy, tak to wygląda. Zobaczmy, jak pracochłonne i czasochłonne jest takie wykonanie takiej wiatrownicy. Taka wiatrownica posiada, tak, godzina 22.
Mamy godzinę 22.
Ale tutaj zobaczmy, tu są odpowiednie otwory. Tutaj będą te dolne to są te, przez które są takie specjalne te cięgielko od tych zaworów, które otwierają. Natomiast tutaj się znajdują te otwory, przez które będzie powietrze szło, tak?
Tak.
Dobrze, tak sobie pozwalam trochę mówić, bo nie chcę tutaj panu Robertowi głowy zawracać, ale zobaczmy. Tak wygląda konstruowanie wiatrownicy. Czy te piszczałki, które tutaj stoją, te drewniane, one będą właśnie do tej? Nie. To są inne. Tutaj są piszczałki też widzimy drewniane. Tam widzieliśmy też w Łomży, pan Robert nam pokazywał różnego rodzaju piszczałki drewniane, głosy języczkowe, takie one były i z mosiądzu, miały elementy z stopu cyna, ołów. No i po prostu taki specjalny drucik do strojenia. Tak widzimy, wygląda budowa wiatrownicy, ale przy okazji, jak jesteśmy w zakładzie, tutaj to popatrzmy, tu jest taki malutki od pozytywu prospekcik, czy co? Tutaj do takich malutkich organów. O, zobaczmy, tu akurat są piszczałki wykonane z mosiądzu, z blachy mosiężnej, albo może nawet... To jest mosiądz, czy to jest tylko imitacja mosiądzu? To jest mosiądz, widzimy. No, będziemy patrzeć. A tutaj zobaczmy, bo to, co tutaj mamy, to są elementy. Tutaj widzimy, klawiatura jest, ona jest troszeczkę zakurzona, ale tak tu jest w warsztacie. Tu się znajduje cała traktura, te cięgła, zobaczmy, to są po prostu nic innego jak wycięte takie z klocka drewnianego paski cieniutkich listewek. Te listewki są po prostu dołączone do takich specjalnych wahadeł, takich prowadnic. O, i one sobie tak, kiedy tam ciągniemy, naciskamy klawisz, one się poruszają i co powoduje ruch obrotowy, no i otwieranie od poszczególnych zaworów. I wtedy tutaj taką wiatrownicę, kiedy postawimy na tych tutaj, no, na tej konstrukcji, ruch klawiszy będzie powodował otwieranie się odpowiednich zaworów. Tak będziemy sobie tutaj to pokazywać. Także widzimy, tak wygląda. Może ona nie jest do końca posprzątana, tutaj pana Roberta 2 tygodnie nie było. Tutaj pan Tadeusz, tata, ale tata nie był organomistrzem, prawda? Ale cały czas pomaga, to można powiedzieć, tytuł honorowego organomistrza może mieć. No ale widzimy, tutaj powstaje właśnie teraz nowa wiatrownica. Do jakiej parafii to jest wiatrownica?
Do parafii Przytuły w diecezji łomżyńskiej.
Też w Łomżyńskiej, tak, tam. Także na pewno też będziemy asystować przy montażu tej wiatrownicy. Zobaczymy,
Piszczałki, które mają być ustawione na tym, możemy pokazać.
to pokażemy. A gdzie masz?
Tu w pomieszczeniu obok.
Tutaj w pomieszczeniu obok mamy takie to pomieszczenie specjalne. Zobaczmy, ono jest bardzo wysokie, co jest też ważne, bo te piszczałki, tak jak mówiliśmy, są i bardzo duże. Te na przykład są gdzieś około 3-4 metrowe, to są jakie głosy? Więcej jak 8 stóp, nie?
Są głosy, nie, to są głosy ośmiostopowe.
8-stopowe, to 4-stopowe, o.
Czterostopowy prospekt. I tu mamy, tak jak w Łomży, przykład piszczałki niemieckiej dwustopowej.
Takie oglądaliśmy tam właśnie. Ciepło czy jak grać?
<clears throat> O tej porze jest, mamy temperaturę na zewnątrz trochę.
Zimno właśnie, no właśnie. Nie, widzimy, tu są piszczałki używane, ale one będą odrestaurowane, one, że tak powiem, będą pozbawione już tego kurzu, będą po prostu, no, odnowione tak jakby. A tutaj mamy, zobaczmy, pełno innych piszczałek. Ale o tych piszczałkach, o głosach to sobie kiedyś porozmawiamy, ale postaramy się pokazać, jak wygląda budowa takiej piszczałki, w sensie jak pan, który lutuje ją niejako, odlewa blachę, jak on to robi wszystko. Tutaj mamy, o, zobaczmy.
Piszczałki z głosu mikstura.
Tam nie wszystkie widzieliśmy, ale tutaj zobaczmy, są całe głosy takie. My tę piszczałkę akurat pamiętam z Niemiec przywoziliśmy, to taki specjalny regał jest, żeby sobie je ułożyć odpowiednio, po prostu tak jak mówił pan Giedymin, piramidalnie. Nie podeptam nic na razie.
Tysiące piszczałek.
O, zobaczmy, tu jest pełno tych piszczałek. No a tak wygląda właśnie u organomistrza w warsztacie.
Bałagan kontrolowany.
O, na razie dziękujemy i będziemy sobie tutaj często dość przyjeżdżać, patrzeć, jak powstają te poszczególne elementy składowe organu.
Te piszczałki przyjechały z Hiszpanii.
Te z Hiszpanii przyjechały. No to jest też ważne, bo kiedy pamiętam w Hiszpanii byliśmy takie organy robić, co zwróciliśmy uwagę, że w Hiszpanii drewno, z uwagi na klimat, o, widzimy, ale tam jest coś takiego, no, ale drewno, tak, ciepłe.
Te są szpuntowane, oklejane. Mają bardzo, bardzo ciepłe brzmienie. Mimo niskiej temperatury na zewnątrz.
Tak, o, posłuchajmy. O, ale teraz do czego zmierzam? Sam w Hiszpanii właśnie te drewniane, one się tak, że tak powiem, dość szybko zużywają. Tam po prostu przez klimat, tak jak na przykład my akurat byliśmy w północnej części przy Pirenejach, w Kantabrii.
No te się jeszcze nie zużyły.
No ale nie, było tak, że one po prostu to drewno, schody czy coś, ono bardzo szybko murszało tak, bardzo szybko traciło swoje właściwości.
To jest drewno bardzo, bardzo zdrowe, bez śladu kołatka.
Tak. Dobrze, także na razie dziękujemy, do zobaczenia.